Szczupak na boczny trok. Ale nie wiem, zapięty jest tak chyba, że nie obetnie. Siema Sławek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Siema. Dzisiaj w dobrych humorach, bo znowu nad wodą. Ale czy będą rybki? No to się okaże. Właśnie wypływamy. Dzisiaj troszeczkę słonecznie, ale idą chmurki. Z tego co wiem, będzie zachmurzone, także pogoda, mam nadzieję, że nam dopisze. Ważne, że nie będzie padać. No dobra, cel to szczupak, cel to okoń. Standardowo. Zobaczymy, co się będzie działo. Życzę nam powodzenia. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. Łapki w górę, <laughs> żeby nie było łapeczki. I oczywiście na fanpage. Dobra, lecimy na łowisko. Machać będą, ryby będą. Trzymajcie się, hej.
Nie, to przekina.
O, siedzi u Sławka okonek. Pierwszy dzisiejszego dnia. Większy?
No chyba, albo waleczny, ale nie.
Czy maluch? Nie? Nie. Pierwszy okonek dzisiejszego dnia u Sławka wypuszczany do siatki, żeby nie podprowadzać stada.
To duże się bujały wtedy.
Nie wiem. Duże biorą tylko na Twitcha.
Pierdziele.
Siedzi u mnie. Ale fajnie przygrzmocił, akurat się odwracałem. A już będzie. No maluch. Znowu maluch. Patrzcie, wszystkie zaciągają te banjo normalnie. Mocno. Ty wiesz co? Łakomy. Bo z zielem na paprocha ćwiknął.
Ale mały.
Mały, mały. Mały. Ale jest.
Gdzie są trzydziestki z plusem?
No właśnie, gdzie są 30 z plusem? Może zaraz się obudzą. Siedzi. Ty, pod samą łódką. No już taki ciut, ciut, ciut normalniejszy. Też jeszcze nieduży, ale...
Sam wiesz, ile tego można było napierdzielić.
O, fajnie uderzył.
O,
Chyba większy ciutkę. No, o, powiem ci szczerze, będzie ładne.
30, tak?
Chyba tak. Ładne. No w końcu jest większy, ale fajnie tańczy. No, do 30 mu brakuje, ale niewiele brakuje.
No już takie mogę już brać. Ładne.
Ładny. Ten rocznik nam chodzi. I większy. Gdzie on ma paproch?
Zapierdzielony.
O kurde. Powiem ci szczerze, ktoś płynie tutaj. Ale uda się go chyba bezinwazyjnie wyciągnąć. O, udało się. No ładny, ciekawe ile ma. Później zmierzymy.
Co tam jeszcze, nie?
No ale fajnie, że zaczynają brać dzisiaj większe. Ostatnio były same maluchy.
No takie to kurde, przynajmniej inaczej chodzi nawet, nie?
Tak. Siedzi. Ładny. Ale było rasowe puknięcie, powiem ci szczerze teraz. Poszedł. Kurde.
I będzie to zaraz po rybach.
Ale ładny był. Nie, może wiesz, aż tak źle nie będzie. Ale był ładny. Siedzi. Fajnie widziałem to, jak ćwiknął.
O.
I zszedł.
<laughs>
Fajnie. Chyba się nagrało nawet, jak błysnął się, fajnie schodził.
Chcesz go?
Nie. Siedzi.
Jak się wali.
Siedzi, siedzi. Też fajniejszy chyba, ciutka. Wiesz?
Z zielem świknął. Nie boją się kurna ziela, powiem ci.
O kurwa.
Ładny garbus.
Podbierak?
Bardzo ładny.
Dać?
Nie, on zapięty same uszy.
No jak nie zaciąłeś go w ogóle.
Brany znowu.
To trzeba takie przynęty stosować?
Patrz jak brany.
No widzę, że i z tamtej strony też.
Patrz jak grzbiet cały ścięty. Ty, ten szczupak to już był
No to mówię, kurwa, że z dwóch stron jebnięty. Że nie było zacięcia ani nic, tylko podnosiłeś. A tu kurwa siedzi. Krokodylek. Super.
szczupak. Szczupak na boczny trok. Ale nie wiem, zapięty jest tak chyba, że nie obetnie. Skoro tyle czasu.
No zobaczymy. Kurwa, żeby to wielkości sztuki ten okoń był.
O. A ładny szczupak nawet.
<laughs> Kurde, jakie salka.
No.
Ciekawe, że on wyjedzie.
Ciekawe, czy on wyjedzie właśnie, czy on nie betnie. Trzeba ostrożnie.
On ma...
On ma za głowę zapięty.
Dobrze jest. Dobrze jest, dobrze. W kąciku samym.
W samym kąciku, no.
Skoczy.
Jest nasz. Nie ma to jak na boczny trok łapać okonia, szczupaka. <laughs> Ale ładnie ubarwiony skubaniec. Dobra. Czekaj.
Gdzie jest ten trok? No chodź, chodź. Szczupak. Dobra, trzeba go zmierzyć. Ale piękny. Ile ma? 58? 60?
Jakieś 57.
Dobra.
Dobrze mówisz, gdzie dzisiaj będzie szczupak brał.
O.
60 będzie miał.
Co?
Pod 60 będzie miał.
No, pod 60.
5, 2, 5, 5, 6.
50. 56 centymetrów.
O centymetr się pomyliłem i ja.
56 centymetrów na boczny trok.
Wodną nie robisz?
Szczupaczek. A, wracaj. Ale poszedł pięknie. Dobra, niech zmyka. Ale poszedł. Ładny okoń.
Tak?
Ładny, patrz jak idzie. Patrz. Ale kurna garbus, panie. Ja go już widzę, ale 30 plus.
30. Ale jak zapindolony tu jaja.
No. Ale ładny garbus. Ale duży skubaniec. Ty, patrz jak zasnął.
<laughs> Ale przypierdolenie fajne, bo widziałem.
Ale dobrze, że ja mam chudego palca. Spokój, spokój, już, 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 zaraz. O. Ładny garbus. Nieduży chyba, ale jest. Maluszek.
Ten może stada nie odprowadzi, co? Patrz, i w trzcinę poszedł prosto. Maluśki, maluśki. Siedzi kolejny sportowiec, czuję. Jest.
Coraz mniejsze, kurde, zaczynają. Znowu.
No.
Godzina W, kurde, małych okoni.
Ale patrz, z zielem zaciągnął. O, trochę ściągnął po trochę. Taki skrócik.
Kiedy ja mu dałem trochę większy może.
Siedzi u Sławka jakiś fajny łokoń. Ładny? Fajniutki.
Co się bałeś?
Pięknie. Ale patrz, jak lekko zapięty. Pięknie, Sławek. Graty. No. Siedzi.
Ładne coś?
No nie wiem. Trochę tak coś tam.
Chyba nie bardzo.
Z zielem, z kapustą. Myślałem, że coś większego, a to skrócik. Ale z ziela nabrał. A już miałem nadzieję, że to fajny szczupak. O, no ale Twitch. Twitch, Twitch.
Dobry i taki, kurde, jak nie biorą szczupaki.
Dobry taki jak nie biorą szczupaki. Ale niunio, ty, on niewiele <laughs> większy od tego woblera.
Łakomy.
A miał być duży. To kapusta. Ale patrz, jak fajnie, delikatnie zapięty. Dobra. Oddaj, oddaj kotwicę teraz powoli.
Aha.
Delikatnie, kurde.
Delikatnie, ale patrz. Delikatnie, ale niedelikatnie. Otwórz tego dzioba. Zaraz.
Pomóc?
Nie, chwila. To jakby złapał przypon jeszcze. Mhm. Niuniuś. Puść, otwórz dzioba.
No, teraz pokażesz, jak przypon wygląda, że się nie skręcił.
O. To po takim szczupaczku.
Ale nie, że kurde pogięty ten. Czasem są od
Ale dzidę dał.
samych kurde ten. W zębach jak się pozaplączy, kurwa się sprężynuje.
No. Tam się poplątało jeszcze. Niuniuś. Niuniuś, przedszkolaczek. To tam zeszłoroczny wylęk. No i coś tam o sprzęcie wam teraz opowiemy. Sławek, na troku masz to samo co ja identycznie, tak?
Tak.
Co to jest Dragon Millennium FL. Ile on ma wyrzutu? Od 2 do 14? Dobrze pamiętam?
14, ale 3,14.
Od 3 do 14. Kołowrotek to jest Team Dragon SL 1125i. To jest po prostu dosłownie to samo co ja mam. Tutaj ja mam już swój złożony. O, dosłownie identyczne, toczka, toczka w to samo. U mnie spinning gruby pod szczupaka to Full Moon 255, kołowrotek Sedona, na plecionce JMC Adventure, wobbler, jest to wobbler Adusty Twitchowy, no to już go na pewno znacie. No i oczywiście przypon tytanowy, który jest naprawdę świetny, gdyż nie ulega żadnym deformacjom. Dobra, Sławek, twój gruby kij to jest sandaczówka?
No to sandaczówka. Mhm.
Pokaż, jak on się nazywa.
Progwhite.
Progwhite. To jest Progwhite 2,45 od 4 do 21 gram. Kołowrotek? Co to jest?
Ten co zawsze. <laughs> Zauber.
Nie, no bo nie widzę. Zauber, tak? 3000 widzę. Na plecionce?
Dragon. Nano coś tam. Nano Core.
Dragon Nano Core. Pokaż no woblerka. Sławek ma bardzo łownego woblerka.
Który też dał mu dużo ryb.
Nie można mówić.
Mówi, że nie można mówić, ale matomiarkę widzieliście na szczupaczku. I co, będziemy się powoli zbierać, nie? Sławek?
Koniec tej kurde przygody na dzisiaj.
Koniec. A jak tam dzisiaj, Sławek, właśnie? Co tam dzisiaj połapane?
Parę okonków. I tyle. Zębaty nie gryzie.
No właśnie.
Znowu stanęło.
No czy zębaty nie gryzie? U mnie, no w sumie przyłów, nie? Bo weszły dwa okonki koło 30, 30. Jeden nie był mierzony, drugi był zmierzony, no to 30, 30, 31, coś takiego. No i szczupaczek 56 czy 8, ile on miał?
6 chyba.
6?
Tak.
No jakoś tak, 56 chyba centymetrów. Na boczny trok, no to widzieliście już, jak fajnie salta robił. Dziwko walnęliśmy, że nie obciął, bo fajnie potańczył.
Kącik był zapięty, nie?
No, kącik zapięty i tyle. No i dobra, to by było na tyle z dzisiejszego wypadu, także w miarę udane, można powiedzieć, nie?
Nie, nie było tragedii. Szału, nie?
Nie było tragedii, bez szału, ale i tragicznie nie było, także zadowoleni, połapane. Może nie ma rekordów, każdy by oczekiwał rekordy, ale ryby to ryby. Każdy powinna cieszyć. No dobra, zapraszam do subskrypcji, na fanpage, łapkę i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!